Sztuka rozbijania gówna na atomy. Małgorzata Anna Jędrzejewska zaprasza. Witajcie moi kochani. Jest piątek, piąteczek, piątunio, czyli wasz ukochany dzień rozpoczynający weekend. I uwaga, uwaga, tadam, dla mnie to też dzień wolny. Jak wiecie, we wtorek rozpoczęłam urlop i on jeszcze trwa. I niech trwa jak najdłużej, bo to naprawdę cudowny czas. Jednak mimo że na urlopie nadal pracuję, ta, nie piekę co prawda, ale robię inne rzeczy, więc nadałam we wtorek kolejny odcinek. Ale wiecie, co usłyszałam? Dlaczego taki krótki? Hm. Oczywiście usprawiedliwiałam się, że czas, że to, że tamto, że zmęczenie i co tylko, ale wybaczone mi zostało, gdy obiecałam, że w piątek będzie dłużej. No to tak zaplanowałam dziś dzień, żeby mieć więcej czasu i działam. No to posłuchajcie. Tak jak mówiłam, wylądowałam w moim kochanym Nowym Stawie. Ostatni raz byłam tu w dwa tysiące dziewiętnastym, czyli no trzy lata temu. Ale chyba jeszcze nie byłam do końca gotowa wtedy. Jeszcze się bałam, jeszcze się wstydziłam siebie i tego, że wyjeżdżałam stąd na tarczy ku uciesze osób, które mnie nie lubiły. Bo przecież straciłam wszystko, miałam zadłużenia i ewakuowałam się do dalekiego kraju, nie znając języka, więc bardzo prawdopodobne było, że wrócę z podkulonym ogonem w jeszcze gorszym stanie niż byłam wyjeżdżając. A tu niespodzianka. Nie mam podkulonego ogona, jestem w bardzo dobrym stanie, choć starsza oczywiście, ale starość niektórym mamy zagwarantowaną razem z życiem i chorobą. To tylko wybrańcy bogów umierają młodo, ja do nich nie należałam, <laughs> to trwałam do teraz. I wiecie co? Naprawdę okazuje się, że ja sprzed kilku lat, a ja dzisiaj to dwie różne osoby. Już nie ma we mnie takiego strachu jak kiedyś, nie ma takiego wstydu. Generalnie w ogóle nie ma wstydu i nie ma poczucia winy. I wiem, że nikt nie może mnie skrzywdzić, jeśli na to nie pozwolę. Dlatego przyjechałam tutaj i tym razem chodziłam otwarcie po ulicach z, odka- z odkrytą przyłbicą, co jest czasami wyzwaniem, bo w tak małej miejscowości, choćbym nie wiem co robiła, nie mam szans na niespotkanie się z ludźmi, których znam, z którymi dorastałam, dojrzewałam, miałam różne kontakty. Jedni byli przyjaciółmi, jeszcze inni znajomymi, a miałam także wrogów, wiem o tym. Jak to w życiu. I teraz też jestem różnie przyjmowana. I z uśmiechem sympatii albo z pogardą, <laughs> ze wzrokiem skierowanym w bok, żeby tylko nie okazać się, że taką się zna. Niektórzy chcą bardzo rozmawiać, więc wyjście gdziekolwiek wiąże się z tym, że muszę zaplanować dłuższy czas, bo po drodze mogę spotkać osoby, które właśnie będą chciały ze mną porozmawiać, z którymi ja będę chciała porozmawiać. I to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo miłe. Jest bardziej miłe niż spotykanie, niż mijanie osób, które nawet nie chcą na mnie patrzeć. Naprawdę. To, je, to mnie śmieszy. <laughs> Dla mnie to jest śmieszne.
Ale spotkanie ludzi, z którymi mogę porozmawiać, którzy na mój widok się rozjaśniają i, i cieszą, że mnie widzą, to jest naprawdę czysta przyjemność. No i mam już za sobą spotkania z przyjaciółmi zespołu teatralnego Pakt Pokoleniowy. E, mam spotkanie z przyjaciółmi z Domu Kultury tego dawnego składu, Ania i Ziutek, pozdrawiam. I tego dzisiejszego, czyli Bartek, serdecznie Ci <laughs> dziękuję. Bartek musiał słuchać, jak śpiewałam po trzyletniej przerwie i zniósł to naprawdę bardzo dzielnie. A dla mnie to była cudowna godzina, gdy mogłam pośpiewać, no bo śpiewanie zawsze traktowałam terapeutycznie i tak było, jest i tak będzie. Także Bartek, serdeczne dzięki, szapoba za cierpliwość. No, z kim jeszcze? No oczywiście rodzina, oczywiście przyjaciele tacy pojedynczy, e, spotkania ludzi w sklepach, nawet w cukierni usłyszałam, że nowy staw jest ze mnie dumny. <laughs> Dziękuję Pani Angeliko, choć zapewne nie wszyscy podzielają Pani zdanie. A jeszcze dziś wieczorem spotykam się z moimi przyjaciółkami ze szkoły, z którymi pracowałam przez wiele lat i bardzo cieszę się na to spotkanie. Nowe ploteczki, słuchajcie, sama przyjemność, tak? Ale wczoraj, wczoraj spotkało mnie coś tak niezwykłego, że do tej pory nie mogę do siebie dojść. I jest to coś, co polecam Wam, każdej kobiecie, szczególnie tym, które przekroczyły magiczny próg pięćdziesięciu lat i uważają, że są już za stare na wszystko. Otóż, jak wiecie, spełniam swoje marzenia, a ciągle mi się coś przypomina, więc to spełnianie nie ma końca. Jednym z nich była kiedyś dawno, dawno temu sesja zdjęciowa. Chciałam zrobić sobie takie portfolio i wysłać do agencji aktorskiej, no bo może jakieś statystowanie czy reklama, więc dodatkowe jakieś pieniądze. Ale oczywiście byłam na etapie, że marzenia się spełniają, a nie, że się je spełnia, więc samo nic się nie zrobiło. Poza tym uznałam, że jednak jestem już zbyt stara i zbyt brzydka, niefotogeniczna i naprawdę nie ma sensu wydawać pieniędzy, których nie miałam zresztą, na zdjęcia, które i tak nie przyniosą żadnego efektu. No, także to było jakiś czas temu, no dawno. Później myśl o sesji przemknęła mi w Londynie. Trzy lata temu podczas jakiegoś tam babskiego spotkania poznałam panią, która, y, fotografkę, która właśnie tym się też y, parała i pomyślałam, że fajnie byłoby zrobić sobie taką sesję w prezencie urodzinowym. Ale zanim się zdecydowałam, przyszła pandemia i wszystkie plany poszły won. I teraz, kilka dni przed wyjazdem, a dokładnie drugiego września, wpadłam na fejsie na zdjęcia pani fotograf z Malborka. Były to zdjęcia z wystawy Profanum.
E, panią fotograf znałam wcześniej, nie za bardzo, ale znałam, nawet byłyśmy w znajomych na fejsie. Od razu napisałam do niej, czy możemy zaszaleć fotograficznie. I właśnie wczoraj pani KamaTrojak, zapamiętajcie to imię i nazwisko, bo ją polecam naprawdę, naprawdę gorąco, zrobiła mi sesję fotograficzną. KamaTrojak pokazała mi mnie całkiem inną, niż ja sama siebie widziałam do tej pory. Sama sesja była wydarzeniem nie, niezwykle ciekawym. Czułam się bezpiecznie, ciepło i, i, i naprawdę było to bardzo, bardzo <laughs> fajne, wiecie, takie uczucie, sesja fotograficzna jak modelka, tak? <clears throat> No, <laughs> rączka tu, wygiąć się albo coś tam przegiąć i tak dalej. Żartuję oczywiście. Ale no to wydarzenie takie niecodzienne, nigdy w czymś takim nie uczestniczyłam. A zdjęcia? <laughs> No cóż, powiem wam tak. Moje stare wychowanie podpowiada mi, nie chwal się, bo to nieładnie. A nowa ja <laughs> mówi, Małgosiu, wyglądasz cudownie, jesteś po prostu piękna. I wiecie co? Ja się tak po prostu czuję. I nieważne, że ktoś powie stara i głupia. To mnie naprawdę nie interesuje. Mam to w dupie. A ja czuję się naprawdę po prostu <laughs> piękna. Więc, więc naprawdę dziękuję pięknie. KamaTrojak, to było niesamowite wydarzenie. I dziewczyny polecam. Nieważne ile macie lat. Mówię dziewczyny, bo bez względu na to, czy macie lat dwadzieścia czy, czy siedemdziesiąt, zróbcie sobie taką sesję, bo macie szansę ujrzeć siebie od nowa, z czułością i z miłością. A to najlepszy prezent, jaki możecie same sobie dać. No, to sporo już dziś pogadałam. Myślę, że się zrehabilito- zrehabilitowałam za wtorek, ale na zakończenie jeszcze coś ode mnie, choć nie tylko ode mnie, ale już wyjaśniam. Wiecie, to jest naprawdę niesamowite, jak niektóre teksty, słowa, nie wiem, obrazy, wydarzenia, piosenki, nie wiem, numery, układy chmur na niebie, no cokolwiek, co wpada nam w oko, w ucho, a przy tym i w serce, to, to właśnie te, to wszystko przychodzi w takim momencie, o którym, o którym mówimy w punkt, bo trafiło akurat w ten czas, w ten moment. Macie coś takiego? Bo ja mam i często mi się to zdarza, gdy zaglądam na fejsie na taki profil, który nazywa się Younity i tam jest pewien człowiek, który zamieszcza fantastyczne teksty. Nie wiem, gdzie je wynajduje, ale z reguły właśnie one trafiają w punkt. I dziś taki właśnie rano tekst przeczytałam, zaraz po przebudzeniu. I po prostu zakochałam się w nim. A pan Krzysztof Jankowski, czyli właśnie ten człowiek, który je udostępnia, wyraził zgodę, żebym go użyła w podcaście. Tak więc, moi drodzy, zapraszam do wysłuchania cudownego tekstu autorstwa CorinaLunaDea. I zrobiła to.
Nadszedł dzień, kiedy zdecydowała, że maska lęku, bólu i cierpienia nie jest już jej potrzebna. Nie było już potrzeby, aby się martwić, ponieważ nauczyła się kochać siebie taką, jaka jest. Uświadomiła sobie, że jest kochana tak głęboko, że zniknęły wszystkie jej rany psychiczne i te w sercu. Tak, ona to zrobiła. Od razu wiedziała, że jeśli chce żyć wolna i tworzyć, maska lęku musi zniknąć. Jej dusza powiedziała jej, że tak nie miało być. Przez dziesięciolecia to zapewniało jej bezpieczeństwo. Rany serca i blizny umysłu mogą się zagoić. Wiedziała, że wszystko jest możliwe. A jednak znalezienie swojego centrum zajęło jej prawie pięćdziesiąt lat. Jej prawda, jej radość, jej wewnętrzny spokój i wolność. Aby urzeczywistnić swoją prawdę, musiała ponownie wejść w swoją historię i znaleźć własny podpis kwantowy. Sposób bycia, który jest tylko jej, jej unikalny podpis kwantowy, który pojawia się przed nią. Dzięki temu inni wiedzą, kim ona jest, bez narzucania innym swojej prawdy. Z łatwością i wdziękiem kroczy po świętej ziemi życia. Jest głęboką myślicielką, głęboko kochająca. Bierze życie ze wszystkimi jego dychotomiami i zna różnicę między sakrum a profanum. Jest kobietą bez maski, już tego nie potrzebuje. Gdy maska niepokoju została usunięta, to, co ważne, zostało wydobyte z mroków przeszłości. Pojawiła się jej poezja. Jej życie zostało przedefiniowane, a dary, o których nie wiedziała, pojawiły się spod warstw gruzu i wraków. Niepokój został zastąpiony przez święty spokój. Wolność, kreatywność to jej przesłanie dla świata. Została wezwana do ofiarowania swojego świętego lekarstwa. Jej prawdziwe ja zostało przebudzone. Została kobietą z misją. Teraz musi opowiedzieć innym o tym, co wydobyła spod ruin przeszłości. Bo tam, gdzie jest ruina, jest też skarb. Musi opowiedzieć innym o iluzji nieistotności. Maska nieistotności upadła na ziemię i rozpadła się na kawałki, których nigdy nie można uratować. A ona odpuszcza. Zrobione. Teraz musi powiedzieć innym, którzy wciąż cierpią, jak są ważni i znaczący. Musi im powiedzieć, że mają znaczenie. Ta poezja leczy milczenie tego, co boli. To życie jest cenne, życie ma znaczenie.
Ona ma znaczenie. Cierpienie umysłu i serca nie jest przyjacielem. To ciężka maska, która nie ma już zastosowania. Aby wnieść swój wkład, konieczne jest stworzenie miejsca, w którym panuje wewnętrzny spokój i przebaczenie dla siebie i innych. Aż zdała sobie sprawę, że nie ma nic do wybaczenia. Wystarczy zintegrować. To wszystko dzieje się krok po kroku. Wszystko dzieje się poprzez odkrywanie uwarunkowania warstwy po warstwie, warstwa po warstwie postrzeganej prawdy. Narzucone jej kłamstwa i dogmaty, które teraz odrzuca całą swoją istotą. Jest wolna. Udała się do centrum tego, kim jest, centrum tego, kim miała być. A ta kobieta to ty. Ja też jestem tą kobietą. Jesteś znacząca, jesteś ważna, jesteś unikalna, jesteś wartościowa, jesteś kochana i kochasz bez maski ukrywającej twoje prawdziwe piękno. Czekam na ciebie po drugiej stronie bólu. Wykonaj skok. Zrób to. Wskakuj ze wszystkim, co masz. Weź tę maskę nieistotności i wyrzuć jak najdalej. Jesteś tutaj, aby uleczyć rany świata, ponieważ ty jesteś kobietą z misją. Tyle Corinne Lunadea i tyle na dziś mojego podcastu. Pamiętajmy wszyscy, i kobiety, i mężczyźni też, że każdy z nas jest znaczący, ważny, unikalny, wartościowy, kochany i kocha. A to jest wszystko, co potrzebujemy wiedzieć, bo za tym idzie cała reszta. No, kochani, życzę Wam cudownego weekendu i sobie <laughs> oczywiście też. Jutro wybieram się na wieżę Ołówka, czyli kościoła ewangelickiego w Nowym Stawie. Nigdy tam jeszcze nie byłam, więc bardzo się cieszę i opowiem Wam o wrażeniach następnym razem. Pa, kochani.